Dino Gaduś wydaje się być zwykłym dinozaurem, jednak to tylko pozory. Mały pomarańczowy stworek ma kilka nietypowych umiejętności. Gdy ściska się go za ogonek, dino podnosi ręce i otwiera paszczę, w której znajduje się latarka. Dino Gaduś śpiewa i wydaje z siebie odgłosy. Ale to nie wszystko. Gdy naciskamy ten przycisk, Dino Gaduś nagrywa dźwięk. Gdy naciskamy czerwony przycisk, mały dinozaur odtwarza nasz głos. A gdy przekręcimy
Niebieskim kółkiem Dino.
Będzie zmieniał go.
Ten mały stworek wydaje się być niepozornym i zwyczajnym dinozaurem. Jednak tego, co on potrafi, nie umie żaden inny dinozaur. Ale uważajcie, dino może podjadać nam cukierki. Ale i na to znajdzie się sposób.